W wejherowskiej kolegiacie po raz szesnasty rozbrzmiewał festiwal Słowa Verba Sacra. Tym razem usłyszeliśmy fragmenty listów świętego Jana, oczywiście w języku kaszubskim, które czytała Danuta Stenka. O oprawę muzyczną zadbali trójmiejscy muzycy oraz chór Cantores Wejherowianses. Tłumaczenia Biblii na język kaszubski dokonał ojciec Ryszard Sikora. Na wydarzenie artystyczno-literackie zaprosił prezydent Wejherowa Krzysztof Hildebrandt, ksiądz prałat Tadeusz Reszka oraz Uniwersytet imieniem Adama Mickiewicza w Poznaniu. W wejherowskim ratuszu rozstrzygnięto szesnastą edycję konkursu na najładniej udekorowany świątecznie dom, ogród lub balkon. W kategorii dekoracje świąteczne ogrodów przy domach jedno- i wielorodzinnych pierwsze miejsce zdobył Zbigniew Wolanin, drugie Maria Łuczak, zaś trzecie Sławomir Kruszewski. W kategorii dekoracje świąteczne okien i balkonów w domach jedno- i wielorodzinnych zwyciężyli Barbara i Piotr Gołębiewscy, drugie miejsce zajęli Teresa i Tadeusz Kaweccy, zaś trzecie Regina Arendt oraz Wiesław Sadowski.